Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
W kępińskim szpitalu oddano do użytku nowoczesną centralną sterylizatornię. Wartość inwestycji to osiemset pięćdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Uruchomienie sterylizatorni to ostatnie zadanie związane z adaptacją nowego skrzydła szpitala.
Pierwszym etapem było oddanie szpitalnego oddziału ratunkowego w dwa tysiące dwunastym roku. Byliśmy tam przy okazji przekazania karetki przed chwilą. Następny poziom tego skrzydła, który całe jest nowe, jest to oddany w ubiegłym roku blok operacyjny z trzema salami zabiegowymi i salą wybudzeń. Natomiast ostatni ten poziom, na którym jesteśmy, to jest właśnie centralna sterylizatornia i wentylatorownia dla całego szpitala i nowego bloku operacyjnego. Sterylizatornia jest to e, część szpitala mało znana e, pacjentom, natomiast bardzo ważna zarówno dla personelu medycznego, jak i dla e, wszystkich pacjentów, właśnie w trosce o zapobieganie zakażeniom szpitalnym.
W dwa tysiące osiemnastym roku blok operacyjny znajdujący się na pierwszym piętrze, składający się z trzech nowoczesnych sal operacyjnych, został wyposażony w niezbędny sprzęt medyczny. Sterylizatornia i wentylatornia znajduje się na drugim piętrze szpitalnego budynku. Zakup elementów wyposażenia sterylizatorni zamyka ten kilkuletni etap rozbudowy szpitala. Inwestycja finansowana była z trzech źródeł. Pierwsze z nich stanowiła dotacja powiatu kępińskiego w kwocie sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. Drugie źródło w kwocie pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt złotych to środki w ramach kredytu z Banku Gospodarstwa Krajowego przyznanego dla S P Z O S w Kępnie. Pozostałą część w kwocie stu siedmiu tysięcy stu dwudziestu czterech złotych stanowiły środki własne S P Z O S w Kępnie.